Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku zainwestowałem sobie trzy tysiące Robux na nowe Exclusive Food Crate'y. No i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć godly jednostkę, także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. Tak, dziś sobie otworzymy dziesięć Coconut Crate'ów i dziesięć Food Crate'ów. Na te wszystkie crate'y nie wydawałem jak coś Robuxów, tylko zapłaciłem za gemy i jeden taki crate, czajcie to, ta cena jest w ogóle powalona moim zdaniem. Płaciłem sześć tysięcy gemów. Czyli ten malutki opening wyniósł mi łącznie siedemdziesiąt tysięcy gemów. Nie, wcale nie drogo, wcale. No ale co, myślę, że trafię tego Titan Cactus Mana, jest ich tylko czterdzieści dziewięć i będziemy mogli sobie go przetestować, ponieważ chciałem go pożyczyć, ale strasznie ciężko go dorwać. Więc jeżeli mi się uda, to na pewno nagramy odcinek z testowania go. No chyba że go dropnę dzisiaj. Jeszcze zanim to wejdźmy sobie do mailboxu, bo mam parę informacji dla was do przekazania. Pierwszą informacją, pamiętajcie widzowie, ja podpisuję za dwieście pięćdziesiąt gemów, bo dużo osób o tym nie wie, wysyłam, nie wiem, stówkę dalej, sto pięćdziesiąt, ja za dwieście pięćdziesiąt podpisuję, to po pierwsze. Po drugie, proszę, jeżeli wysyłacie coś do podpisu, ustawcie sobie wszystko na zielone tutaj i tutaj, ponieważ na chyba podpisów czterysta pięćset jedna osoba, bardzo mnie to cieszy, że tylko jedna osoba miała źle ustawionego mailboxa. Także jak mogę prosić, ustawcie, żebyście mieli wszystko na zielone. I trzecia najważniejsza opcja, nie skamujcie mnie, bo nienawidzę czegoś takiego jak skamowanie, widzowie. Ponieważ dużo osób wysyła mi jakąś jednostkę, ja spokojnie sobie kopiuję i odsyłam normalnie, nie skamuję i tak dalej, a parę osób pisze mi: siemano, wysłałem ci jednostkę, kiedy mi ją podpiszesz, gdzie, gdzie takie osoby nawet jednej jednostki mnie wysłały, także proszę o nieskamowanie w mailboxie, bo naprawdę to jest mega słabe zachowanie. Także tak tylko drogą informacji. No jeszcze dodam, że jak wysyłacie jednostki, to musi być jednostka i gemy w jednym tradzie, ponieważ no potem się pogubić da. No i dobra, to na tyle jeśli chodzi o podpisywanie. Zacznijmy sobie opening, luck boościk. Oj, boli mnie ten opening, boli. Jak Coconut Crate jeszcze mnie tak nie bolą, widzowie. Dlatego sobie otwórzmy na początek, bo one kosztują tysiąc gemów, to tamte drugie strasznie mnie bolą. Coconut Cameraman, okej, mamy legendę pierwszą, spoko. Powiem wam, że nawet nie jest zły, ja go chyba sobie nawet dropnąłem jednego, tak. On, on to nawet nie jest zły, jeżeli chodzi o legendę. Moim zdaniem jedna z lepszych. Może nie najlepsza, ale jest dosyć spoko. Dobra, drugi Coconut Crate, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ice Cream Speakerman, jest to epic. Ładnie wygląda, aczkolwiek czy dużo bije? No nie, no to jest jednostka, którą sobie sprzedacie i nie będziecie używali raczej. Lecimy z trzecim crate'em. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieli, czy urośnie. No niestety, Ice Cream Speakerman. A jeżeli wy chcecie sobie też zrobić taki opening tych Coconut Crate'ów, to widzowie, jest coś takiego teraz dodane jak na nowej wakacyjnej mapie. Za przejście jej dostajecie tysiąc gemów plus właśnie tego Coconut Crate'a. I to chyba będzie przez dłuższy czas, bo trzydzieści cztery dni macie na to. Także ten crate pewnie upadnie z ceny bardzo.
Jakby ktoś pytał, ile taki mityk kosztuje, bo mityk jest na jednym procencie chyba dwadzieścia pięć tysięcy gemów, więc naprawdę opłaca się grać i farmić, jeżeli ktoś nie ma gemów, ponieważ no jak traficie jakiego mityka, to jesteście dosyć zarobieni. No dobra, zacznijmy otwierać dalej i dam wam też ciekawostkę, tylko poczekajcie, bo coś tu ładnego nam rośnie. Coconut OK, czyli legenda. Witam, witam panie Kokonacie. Nie liczę, że trafię mityka, aczkolwiek jest taka szansa, bo jeden procent to dużo. Jeżeli ja trafiałem jednostki, które są, nie wiem, zero przecinek zero zero jeden, to czemu nie trafić przy jednostki, której jest jeden procent aż? Bo trafiliśmy przecież Siefa, trafiliśmy Titan Fireworka, no bardzo dużo jednostek trafiłem, więc liczę, że tego mityka też mi się uda. Ale co jeszcze z dodatkowych ciekawostek, widzowie? Z dodatkowych ciekawostek jest to, że widzowie ostatnio, że Telanthric dodał ostatnio Golden Speakermana. Tak, Titan Golden Speakermana, o ile się nie mylę. I potem od razu go usunął, na pewno jest bardzo dużo odcinków z tym. I myślę, że w najnowszym update'cie będziecie mogli się spodziewać, że go będziecie mogli zdobyć. Dużo osób spekuluje, chociaż ja nie jestem pewien, że będzie to nowa nagroda za topkę Endlessa. Jak teraz mamy drilla, tych drilli jest dwa tysiące sześćset, to mi się wydaje, że faktycznie może być to nowa nagroda za topkę Endlessa. Także każdy, kto zdobędzie topkę, będzie mógł go zdobyć. To fajnie, będę mógł przytryhardować. Endless trochę odżyje, bo aktualnie no to nuda jest, nie opłaca się grać, bo drill no już nie jest taki fajny. Więc dla mnie na plus, dla mnie na plus, tylko żeby to było faktycznie za Endlessa. Let's go, przy okazji kolejna jednostka Ice Cream Speakerman. No nie, no co to jest, dobra, dobra. Wiecie co, nie, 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 widzowie. Czuję, że dzisiaj nic totalnie nie trafi. Nie no, jak nie trafi nawet tutaj mityka jednego, to troszkę... Może nie to, co będę zły, no bo ciężko jest trafić mityka. Jeszcze z tych crate'ów to nie będę zły, ale z tych drugich będzie mnie bolało. Ale fajnie by było, no przetestowałbym sobie go. Let's go, no Ice Cream Speakerman. Po co mi te Ice Cream Speakermany? One mi są do niczego totalnie niepotrzebne. Dobra, let's go. Sprawdźmy sobie ostatniego crate'a, co tutaj będziemy mieli. Szybko rośnie, więc liczę na mityka. No i dostaniemy Coconut Cameramana. Niestety z Coconut Crate'ów nic nie siadło, dziesięć tysięcy gemów. No przeleciało szybko, prawda? No i teraz te droższe crate'y, za które zapłaciłem sześćdziesiąt tysięcy gemów, tak? Bo za sztukę sześć tysięcy płaciłem. No i co my tu mamy? Co my tu mamy? Hot Dog Speakerman, o ile się nie mylę. Hamburger T V Man, jeżeli się też nie mylę. Jakiś Titan na jednym procencie, no i Titan Cactus Man, Titan Cactus Man zero przecinek jeden procent. Naprawdę ciężko go zdobyć. No to co? Otwieramy pierwszego crate'a, może będzie akurat tutaj Titan Cactus Man. No niestety, pierwszy crate jest to Hamburger T V Man. To jest ta chyba lepsza jednostka, prawda? Tak, chociaż ta lepsza. No dobra, to robimy drugie podejście, tylko zmienimy sobie miejscóweczkę, bo tutaj widzę, że nie oddaję. Chodźmy tutaj, gdzie robiłem opening z Merezem. Tu robiłem opening z Merezem, więc sobie tu pójdźmy. Let's go. Otwórzmy drugiego crate'a, zobaczmy. Jezu, jak to szybko otwiera w ogóle. Hot Dog Speakerman. Czemu to tak szybko otwiera? Sekunda i jest otworzone. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka, trzecie podejście, lecimy, czy urośnie. No ja nie mogę, ej dobra. Telanthric, zmień tą animację, bo to strasznie słabo wygląda, bez urazy, ale to strasznie słabo wygląda, jak dosłownie otwierasz crate'a, który kosztuje, widzowie, czterysta Robux. Tak, taki crate kosztuje w ogóle czterysta Robux.
Jedno otworzenie kosztuje mnie trzydzieści złotych, czyli ogólnie na ten opening, jakby patrzeć pod Robuxy, płacę trzysta złotych, trzysta złotych za taki opening. Więc no chociaż żeby animacja to była ciekawsza, tak jak w normalnych crate'ach, a nie, że w sekundę mi wypada i wiem, co jest. No dobra, liczymy, że chociaż dropnie jednostkę na jednym procencie, będę wtedy dosyć zarobiony. No nie, będzie hot dog Speakerman. Bo jeżeli chodzi o ceny, no to ten Speakerman jest poniżej tysiaka, ten hamburger tysiąc, tysiąc pięćset do dwóch tysięcy. Titan na jednym procencie kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy gemów, nawet za stówkę wyrwiecie. No i oczywiście godly jednostka chodzi od siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy do nawet miliona gemów, czyli no opłaca się go trafić, tylko że za drogie trochę te crate'y. No i trafiamy hot dog Speakermana przy okazji. Nie wiem, moim zdaniem fajnie, że jest jakiś nowy crate za Robuxy, aczkolwiek no ja bym dodał je chociaż za stówkę jeden crate, za dwieście jeden crate. Wiecie, o co chodzi, nie że aż czterysta Robux za jednego crate'a płacimy, albo nie wiem, jeszcze możliwość zdobycia w jakiś inny sposób tego crate'a, strasznie ciężki, albo na przykład, nie wiem, dojść na sto pięćdziesiąty wave na Endless Modzie, wiecie, jakaś taka dodatkowa nagroda, żeby zdobyć tego crate'a, bo jest on faktycznie drogi, sześć tysięcy to w tych czasach praktycznie, że Hypera macie. No bo Hyper chodzi po siedem osiem tysięcy, no to jest drogo, sami musicie to przyznać. I zostało mi w ogóle pięć crate'ów, pięć crate'ów. Pierwsze trzydzieści tysięcy otworzyliśmy, no i hot dog Speakerman. Po co mi ten hot dog? Nie, no naprawdę widzowie, jak będziecie chcieli te hot dogi, to myślę, że nieraz jak mnie spotkacie tutaj w giereczce, jak stoję przy Post Office i będę miał jeszcze te hot dogi, to dam wam je za darmo podpisane, po prostu jako pamiątkę. Bo mi są do niczego niepotrzebne, cenowo też są bardzo słabe moim zdaniem. tysiąc gemów, dosyć kiepsko. Nie, dobra, let's go, kolejne podejście. Czy będzie animacja rośnięcia? Niestety, kolejny hot dog. Ja już nie zliczę, który to, chyba siódmy. Nie, szósty, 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 czyli sześć hot dogów będziecie mieli do zdobycia. I ostatnie trzy crate'y, albo coś będzie, albo nie. Chyba moje szczęście mnie tutaj opuściło. Bo jak zawsze trafiałem coś dobrego, czyli z jednego podejścia Aqua, Titana i tak dalej, to teraz no totalnie nic dzisiaj nie leci. Dzisiejszy opening jest tragiczny, szczerze mówiąc. Nic, patrzcie, no kolejny hot dog, ja lubię hot dogi. Ale wiecie co, no chciałbym kaktusa, kaktusy też są dobre. Nie wiem, ja tam lubię, ja tam lubię lody kaktusiki, są bardzo dobre. No i fajnie, jakby Titan kaktus wypadł, a nie no cały czas hot dogi. Ja już się najadłem te lantrik, tyle hot dogów, co ja dzisiaj zjadłem, to mi starczy, daj mi teraz coś innego. Tego Titan Cactus Man, Ka Titan Cactus Man, proszę, nikt go nie ma. Hamburger T V Man, okej, no chociaż hamburger poleciał. No i co, tak naprawdę ostatnie podejście nam zostało. Jeszcze wam pokażę, widzowie, ich damage, ponieważ ich damage jak na ekskluzywa, czy jest dobry, czy niedobry, no nie wiem, dla porównania dajmy sobie Sawa, który bije czterdzieści pięć tysięcy damage'a, jest splash damage, slowuje jednostki, kosztuje chyba trzydzieści gemów. Na Hot Dog Speakerman piętnaście tysięcy dipsa, nic więcej nie robi, kosztuje tysiaka na przykład. Hamburger chociaż jest A O E, nie powiem, że nie, dwadzieścia tysięcy damage'a bije, no spoko. No ale wiecie, moim zdaniem, jeżeli to jest food crate za Robuxy, to powinny być jakieś mocniejsze postacie. Wiadomo, jest oczywiście ten Godly, jest ten tutaj Titan Meatball Man, okej, bo nie umiałem przeczytać. Oni są mocni, oni są mocni, ale te jednostki dałbym też troszkę lepsze. No dobra, ostatni crate nam został, już nie gadajmy tyle, widzowie, tylko otwórzmy go. Może w ostatnim crate'cie coś będziemy mieli. Sprawdźmy, sprawdźmy, uwaga. No niestety, Hot Dog Speakerman, również nic ciekawego. Czyli wydaliśmy siedemdziesiąt tysięcy gemów, a zwróciło nam się około, no dziesięć tysięcy uznajmy. Jesteśmy na minus sześćdziesiąt tysięcy. Ja miałem taki opening nagrać, widzowie, na specjalnym serwerze dla partnerów, ale niestety jeszcze tych crate'ów nie ma, także jak dodadzą, na pewno szykujcie się, że otworzymy tysiąc takich crate'ów i zobaczymy, czy poleci nam Titan Cactus Man. Póki co, no niestety nie poleciał nam. I jeszcze tak sobie sprawdziłem, to faktycznie hot dog tysiaka, hamburger dwa tysiące nawet, ale za tyle nie sprzedadzą pewnie. No i tutaj przed chwilą był ten Titan za chyba sto pięćdziesiąt tysięcy gemów wystawiony. Coconut Crate około tysiaka kosztuje, bo za tysiaka da się go znaleźć nawet za dziewięćset, jak dobrze poszukacie. No i Food Crate, no to pięć i pół tysiąca do sześciu i pół tysiąca. No i dobra, zróbmy sobie jakiś konkurs dla widza. Niestety nic mocnego dzisiaj, wybaczcie mi serdecznie, z racji tego, że się wyzerowałem na ten opening. To rozdajmy sobie może coś takiego jak Titan Beach Ball Man podpisany. Dwie osoby mogą wygrać. Jedyne co musicie zrobić, no to oczywiście subskrypcja tego kanału, obowiązkowo łapka w górę i komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzców, bo ostatnio do wygrania były Demanted, dwa Titany, to macie ich teraz na ekranie. Serdecznie mordeczki wam gratuluję, idziemy do mailboxa wysłać wam nagrody. Także pierwszy zwycięzca jest to Bartunio, pozdro oczywiście dla ciebie, przyjacielu, wysyłamy. I drugi zwycięzca jest to Kacper, również dla ciebie pozdrowionka, podpisane, wysyłamy. No i nagrody poleciały do was mailboxem. A ja póki co dziękuję za oglądanie odcinka, widzowie, jeżeli ten opening się spodobał, koniecznie strzel tutaj tą łapeczkę w górę. No i co? Słyszymy się w następnym odcinku, siemanu!